Nie jest Pieńko, ale interweniuje dobrze Marchwiński. Kłódka, to jest okazja, Kłódka broni Benka. Tomasz Pieńko, Pieńko w polu karnym, Pieńko prawa noga, lewa, Pieńko strzela, ależ nie... Świetnie rozegrali to piłkarze Lecha.
Balony.
Welde do Isaka.
Obrońców, ale już przyspieszają, ponawiają atak.
Makowski strzela, wypuszcza piłkę Bednarek, Kurminowski jak w meczu we Wrocławiu. Znów strzał, tylko teraz zza pola karnego, znów bramkarz mógł i powinien zachować się lepiej, ale znów był tam, gdzie być powinien i czekał na swoją szansę Dawid Kurminowski. Zagłębie po raz pierwszy w tym sezonie strzela gola w pierwszej połowie. Po raz pierwszy, jako pierwszy obejmuje prowadzenie. Piłkarze Lecha, może teraz rzut rożny, kolejne dośrodkowanie, no i proszę, przytrafiła się wpadka.
Gol!
Jeśli chodzi o Szymona Weiraucha, to wyjście z bramki złe, niepotrzebne, no i zamykał tam sytuację Michał Blazic i głową do praktycznie pustej bramki, a zatem mamy już remis w Lubinie.
Były piłkarz francuskiego Angers, ale więcej sukcesów, a właściwie najwięcej w karierze.
Szwed przy piłce do swojego rodaka Andersona. Anderson, dobre dośrodkowanie, ależ była...